Mówi się potocznie, że kobiety kochają drani, łobuzów, dupków, niegrzecznych chłopców, złych mężczyzn, nieodpowiednich facetów. Rzekomo pociągają ich oni bardziej niż ci mili, grzeczni, ułożeni, być może odpowiedni. Czy tak jest rzeczywiście? Jeżeli tak, to co może być powodem tego zjawiska? Co ciekawe, ciężko znaleźć badania, które by jednoznacznie udowodniły, że ci źli mężczyźni rzeczywiście są bardziej atrakcyjni dla kobiet, bo pamiętajmy, że czym innym jest wizerunek niegrzecznego chłopaka, e, pewien rodzaj takiej męskiej urody, a jeszcze czym innym są rzeczywiste zachowania i intencje danego człowieka. Taki stereotyp jest jednak bardzo silny i jest kilka psychologicznych teorii, które mogą ten efekt tłumaczyć. Dodam tylko, że nie interesuje mnie sama kwestia, dlaczego mężczyźni o urodzie spod ciemnej gwiazdy mogą wydawać się atrakcyjniejsi, ale dlaczego niektóre kobiety, bo oczywiście nie należy generalizować, że wszystkie, mogą w tego typu osobach się zakochiwać i trwać z nimi nawet w bardzo toksycznych związkach. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Tradycyjnie po więcej inspiracji zapraszam Was też na Instagram Człowiek Absurdalny. Publikuję tam różne cytaty z książek, złote myśli, dodatkowe dyskusje, trochę pokazuję moich innych zainteresowań, więc myślę, że jest to ciekawe uzupełnienie tego, co się dzieje tutaj na kanale. Zapraszam też tam, a teraz do tematu złych mężczyzn. Rozdział pierwszy. Drań, czyli kto? Szukając łatwo dostępnych odpowiedzi na pytanie, dlaczego kobiety kochają drani, trafiłem na kilka artykułów nawiązujących do badań uczonych z Uniwersytetu Teksańskiego, według których wszystkiemu winna jest neurobiologia mózgu, bo przysadka mózgowa kobiet w czasie owulacji wydziela większą ilość hormonu luteiny, a przez nią bardziej pociągają kobiety mężczyźni o surowej, męskiej urodzie, głębokich głosach, męskim wizerunku. Okej, badania może i tłumaczą, dlaczego wizerunek drania dla niektórych kobiet może być szczególnie pociągający raz w miesiącu, ale przecież ani wygląd, ani głos, ani nawet styl bycia nie muszą wcale świadczyć o charakterze drugiego człowieka, a drań to jednak epitet ciężkiego kalibru. Pomijając, że wizerunek drwala zrobił się ostatnio po prostu modny, to wielu mężczyzn o groźnym wyglądzie może mieć przecież złote serca. I co ciekawe, jak wskazują naukowcy ze wspominanych badań, na to niejako właśnie liczą kobiety, że pod fasadą takiego niebezpiecznego mężczyzny kryje się właśnie bardzo szlachetny charakter. Jeżeli jednak byłoby tak, jak zakładają naukowcy, to kobiety przy pierwszym odkryciu, że dany mężczyzna jest jednak tym dupkiem, powinny trzymać się od niego jak najdalej. A stereotyp jest jednak i taki, że kobiety rzeczywiście potrafią trwać przy mężczyznach, którzy zachowują się jak dranie. Ranią, nie liczą się z uczuciami, są zimni, wyrachowani, niedostępni emocjonalnie, często nieobecni, nieczuli, chimeryczni, wręcz agresywni psychicznie i fizycznie.
Kłamią, wykorzystują, traktują bez szacunku i depczą poczucie wartości. Nieraz są nawet zaangażowani w jakąś niemoralną działalność, a kobiety nie tylko, że przy takich draniach trwają, ale nawet mogą twierdzić, że ich bardzo kochają. Dlaczego tak się dzieje? Czy dwie doby owulacji na cykl potrafią to wyjaśnić? Oczywiście każda historia jest trochę inna i generalnie nie powinno się człowieka klasyfikować jako po prostu złego czy dobrego, drania lub niedrania. Do tego każdy z nas, niezależnie od płci, zachowuje się czasem trochę toksycznie i niszczycielsko. W parach różne zachowania też wpływają wzajemnie na siebie i wzajemnie się nakręcają i są to rzeczy, nad którymi pary mogą i powinny pracować. Niemniej jednak są pewne psychologiczne mechanizmy, które mogą sprawiać, że kobiety trwają w takich szkodliwych dla nich relacjach i myślę, że naprawdę warto je poznać, bo po pierwsze można zrozumieć, co rzeczywiście nas pociąga w drugim człowieku. Po drugie, ocenić czasami, czy w naszej relacji są, są kwestie, nad którymi możemy i powinniśmy pracować, a po trzecie, czasami nawet dojść do wniosku, że może jest to relacja, z której należy się ewakuować. Rozdział drugi. Atrakcyjne cechy charakteru. Ponieważ jesteśmy istotami społecznymi, wszystkich nas, i kobiety, i mężczyzn, pociągają cechy osób, które dobrze sobie społecznie radzą. Są pewne siebie, odważne, zdecydowane, przebojowe, silne emocjonalnie, dominujące. Cechy te często pozwalają na osiąganie przeróżnych sukcesów, zdobywanie pieniędzy, prestiżu, sugerują dużą zaradność życiową, pomagają zdobyć wysoki status społeczny. Jak na ironię jednak, jeśli ktoś nie ma innych, trochę hamujących, empatycznych cech charakteru, może tej swojej siły społecznej nadużywać, wykorzystywać innych, nawet ich krzywdzić. Robiłem już kilka odcinków o psychopatach, którzy choć bywają bardzo skuteczni i nieraz atrakcyjni, to potrafią też przez swoje deficyty emocjonalne być niesamowicie niszczący. Inne cechy osobowości, które często też łączą się ze wspomnianymi, a mogą być szczególnie atrakcyjne dla kobiet i jeszcze lepiej wpisują się w wizerunek drania, mają osoby niezależne i niewzruszone, nie przejmujące się opinią innych, mające ją wręcz gdzieś. Samotnicy i buntownicy, osoby wręcz lekko antyspołeczne. Dlaczego tego typu zwiastujące kłopoty cechy mogą pociągać kobiety? Często nawiązuję do prac psychoanalityka profesora Stephena Mitchella i na przykład jego książki Czy miłość trwa wiecznie? Zauważa on na przykład bardzo ciekawy, często nieświadomy mechanizm psychiczny, wedle którego w partnerze bardzo potrafią nas pociągać te cechy i zachowania, które sami chcielibyśmy mieć, ale być może z jakichś powodów nie potrafimy się na nie zdobyć. Każdego z nas pociąga druga osoba, która swobodnie wyraża to, czego i my pragniemy, ale boimy się to ujawnić lub wyrazić. Kobiety jako płeć ewolucyjnie dużo bardziej zaangażowana w podtrzymywanie relacji społecznych, a także historycznie bardziej narażona na tak zwany osąd społeczny, Mogą więc być tym bardziej uwodzone przez wizję życia, w której nie muszą przejmować się oceną innych, mogą sobie pozwolić na więcej swobody, a nawet pewnego rodzaju antyspołeczne zachowania. Oczywiście te różnice w traktowaniu poszczególnych płci coraz bardziej zacierają się, ale są one jednak nadal widoczne, szczególnie w pewnych środowiskach. Niegrzeczni chłopcy, łobuzy, dranie mogą więc przyciągać przez niejako realizowanie ukrytych własnych fantazji. Niestety sytuacja ta często zwraca się przeciwko osobie fantazjującej, bo drań i jej uczuć i emocji nie będzie w końcu szanował. Rozdział trzeci. Daddy issues? Robiłem już odcinek o Daddy issues, w którym poza szeroko dyskutowaną kwestią wymowy słowa issue, myślę, że dość wyczerpująco opisałem różne mechanizmy, które mogą stać za tym popularnym, potocznym określeniem. Nie chcę się więc teraz powtarzać, ale chciałbym zwrócić uwagę na te kilka mechanizmów, które mogą sprawiać, że drań szczególnie może przyciągać te kobiety, które mają pewnego rodzaju issues z dzieciństwa. Jest wiele przykładów z badań, że na przykład córki alkoholików albo też ojców agresywnych, przemocowych wiążą się później w swoim dorosłym życiu z podobnymi mężczyznami. Nie trzeba jednak iść aż w taką skrajność, żeby zauważyć, że często i kobiety, i mężczyźni odnajdują w swoich dorosłych związkach szczególnie te negatywne cechy swoich rodziców, jak pewnego rodzaju chłód emocjonalny, niedostępność, nieobecność, e, wybuchowość. Dlaczego tak się dzieje? Ciekawą teorię na ten temat ma szwajcarski filozof i youtuber Alain de Botton. Jego zdaniem to nie jest tak, że w dorosłym życiu w potencjalnych partnerach przyciąga nas to, co przypomina nam wady naszych rodziców. Generalnie jednak bardzo pociąga nas to, co znajome, szczególnie silne znajome emocje. I tutaj niestety jest tak, że najlepiej zapamiętujemy akurat to, co wywoływało w nas negatywne uczucia, takie jak strach, smutek, tęsknotę czy żal. Dlatego też nieświadomie właśnie na partnerów o takich wzorcach możemy trafiać. A czy jest to mechanizm, na który bardziej narażone są kobiety? Niestety, choć jest to coś, co też powoli się poprawia, to jednak chociażby w naszej kulturze sposób wychowania przez naszych ojców, ich zaangażowanie, okazywanie uczuć nadal pozostawia wiele do życzenia. Kolejnym rodzajem bardzo silnego issue z dzieciństwa jest kwestia zniszczenia w wielu dzieciach, niestety, jak wspomniałem, w bardzo wielu przypadkach przez ojców u córek, poczucia ich własnej wartości, tak generalnie, jak i szczególnie w kontekście relacji z płcią przeciwną. Kobiety trwające na przykład w związkach z osobami uzależnionymi, ale nie tylko w tak jaskrawych przypadkach, bardzo często kochają, bo czują, że zasługują na taki los, bo wierzą, że nie zasługują na nic lepszego. Jest to kwestia, z którą niestety bardzo ciężko sobie poradzić, ale niesamowicie warto zawalczyć o siebie, bo w ten sposób można sobie zmarnować całe życie. Rozdział czwarty. Wychowanie dziewczynek. Istnieje ogrom badań, jak myślę, przykładów, które wszyscy znamy osobiście, na to, że dziewczynki są wychowywane inaczej od chłopców.
I nie chodzi mi nawet o to, że przy różnych zainteresowaniach chłopców i dziewczynek, które wynikają na przykład już z różnicy hormonów w życiu prenatalnym, należy wszystkich wychowywać tak samo płciowo neutralnie, ale że wiąże się to czasami z wbijaniem do głowy małych ludzi różnych, czasami szkodliwych przekonań, które później wpływają na całe ich dorosłe życie. To bardzo złożony wątek, myślę, że nawet na osobny odcinek, ale już małe dziewczynki, chociażby przez wzór ich matek i innych kobiet z ich otoczenia, uczy się wielu zachowań tak zwanych opiekuńczych i wpaja niejako taką życiową opiekuńczą rolę. To jeszcze samo w sobie nie jest złe, tylko myślę, że dzieci obu płci warto równie silnie uczyć, że należy dbać o innych, opiekować się nimi i domem, ale to poboczny wątek. W dużym uproszczeniu postawę, w której kobieta w związku musi się mężczyzną opiekować, dbać o niego, ustępować mu, ulegać, ewentualnie delikatnie nad nim pracować, wzmacnia też na przykład nauka Kościoła, a jak pokazują badania, kobiety są częściej wierzące niż mężczyźni i bardziej praktykujące. A jak to się ma do drani, złych, szkodliwych mężczyzn? Nie jest absolutnie tak, że samo nastawienie człowieka na opiekę nad partnerem prowadzi do związania się z jakąś osobą toksyczną. Statystycznie jednak kobiety mają o wiele więcej zakodowanych przekonań, przez które będą one niejako więcej znosić i akceptować w związku niż inaczej wychowywani mężczyźni. Uległość ta i przyzwolenie na różne raniące zachowania teoretycznego drania będzie też często tłumaczona zakodowanymi kulturowo przekonaniami, wedle których jest to element niezbędnego poświęcenia i właśnie miłości, a nie coś, z czym należy walczyć. Drodzy, tyle na dzisiaj. Na pewno nie wyczerpałem całego tematu potencjalnych możliwości, dlaczego ktoś, i na przykład szczególnie kobiety, wiąże się w jakieś toksyczne relacje z mężczyznami. Tak jak mówiłem, to zawsze jest mocno indywidualna, specyficzna sprawa i prawie zawsze też tam różne te czynniki na to wszystko wpływają. Niemniej jednak dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o mechanizmach, które tutaj wymieniłem, czy spotkaliście się może z nimi, czy dostrzegacie być może jakieś inne. Jestem też absolutnie otwarty na, na polemikę, że może wcale nie jest tak, jak w teoriach, które tutaj przywoływałem. Jeżeli chcielibyście trochę jeszcze pogłębić temat, to bardzo Wam polecam swoje odcinki, które już robiłem. Jeden o idealizacji w związku, o takim mechanizmie idealizowania pod tytułem Dlaczego związki rozczarowują. Drugi o właśnie wspominanych Daddy issues, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Myślę, że ciekawie opisuje ten temat. Zapraszam Was też bardzo, bardzo mocno po więcej inspiracji na Instagram Człowiek Absurdalny. Zostawcie subskrypcję, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.